Jest coś takiego w ludziach, że w pewnym momencie zaczynają się zastanawiać, czy nie warto byłoby mieć czegoś w domu, co by zabezpieczyło nas przed ewentualnym napastnikiem. Druga sprawa to to, że mężczyzna, nie tylko mężczyzna zresztą, ma w sobie też coś takiego, że lubi ten szczęk broni. Lubi posłuchać, jak broń działa, pogłaskać wieczorem, wyczyścić. To bardzo fajne zajęcie, takie odstresowujące. Jednak żeby mieć broń ostrą, legalną, to trzeba przejść mnóstwo badań, testów. Dopiero po jakimś czasie otrzymuje się pozwolenie. Jest to dość długa i męcząca droga. Niemniej jednak część ludzi już taką broń posiada i wtedy to, co będziemy za chwilę mówili, dla nich już specjalnie nie będzie miało sensu, ponieważ oni to wszystko wiedzą. Natomiast co zrobić, żeby mieć urządzenie, za pomocą którego postrzelamy sobie do tarczy, potrenujemy trochę celność naszego oka, a być w zgodzie z przepisami. Tu właśnie zwracam się do mojego przyjaciela. Słuchaj, powiedz mi, czy jaką broń legalnie można mieć w Polsce?
Z grubsza możemy mieć spokojnie wiatrówki do siedemnastu dżuli. Jeżeli mamy wiatrówkę, która ma więcej jak siedemnaście, musimy ją po prostu zarejestrować. Wszystko normalnie, legalnie. Możemy mieć łuki, możemy mieć proce.
Proca brzmi bardzo dumnie. Powiedz mi, a po czym poznać, czy wiatrówka? Bo często jest tak, że na bazarach ludzie podchodzą do nas i mówią wiatrówka do sprzedania. Skąd ja mam wiedzieć, czy ona ma więcej niż siedemnaście dżuli, czy nie?
No tutaj to przede wszystkim wyznacznikiem będzie na pewno cena. Gdyż do siedemnastu dżuli to spokojnie kupimy do dwóch tysięcy. Od siedemnastu dżuli powyżej dwóch. To najprostszy wyznacznik. I to też raczej na bazarze nie zdarzają się aż tak mocne wiatrówki.
Wiesz co, no ja kiedyś widziałem wiatrówki po sto sto dwadzieścia złotych. Wyglądały bardzo poważnie, ale nie było nigdzie napisane, czy jest w porządku i potem przyjeżdżasz do domu, nie wiem, albo natykasz się jadąc po ulicy na policjanta, który zagląda do bagażnika i mówi, to jest wiatrówka, którą trzeba rejestrować. No ale to już jest jakby inna bajka, trzeba zadbać o to, żeby było w porządku. Czyli lepiej kupić taką broń na przykład w koncesjonowanym sklepie, który powie, to jest bez, a to z pozwoleniem.
No zdecydowanie, wtedy mamy gwarancję i na pewno nie nabijemy się na żadną minę.
Następne bardzo ważne pytanie dotyczy rzeczy typu, nie wiem, kusza, bo kusza to takie urządzenie, które też każdy chciałby mieć. Powiedziałeś, że łuk jest dozwolony, a kusza?
No na kuszę niestety potrzebujemy pozwolenia i tu jest
Ale to jest pozwolenie, czy trzeba ją rejestrować?
pozwolenie i jednocześnie rejestracja. Bez pozwolenia nie możemy jej nabyć, ale tutaj kwestia jest tak skomplikowana w polskim prawie, że łatwiej jest zdobyć pozwolenie na broń palną niż na kuszę.
No to ciekawe.
No w sumie Znam parę przypadków, ale to dosłownie jest parę osób na całą Polskę, którym się udało przeforsować, a to zazwyczaj były batalie po parę lat.
To chcesz przez to powiedzieć, że jak ktoś w domu ma taką pamiątkową kuszę, którą przywiózł sobie, nie wiem, z jakiegoś ościennego kraju i powiesił na ścianie, to podpada pod jakiś paragraf?
No jeżeli jest w pełni sprawna, to lepiej się z tym nie wychylać i ją zezłomować.
Mm. Widziałem ostatnio rycerza takiego na jednej z imprez, który latał z kuszą po, po terenie. Widocznie to jakaś tam rekonstrukcyjna broń i wtedy może sobie z czymś takim chodzić, bo kuszę raczej ciężko zabezpieczyć jak broń przed tym, żeby sama nie wystrzeliła.
No tutaj przede wszystkim jest taki problem, że nie ma czegoś takiego jak jego rekonstrukcyjna broń, bo nie ma tu rozróżnienia na kuszę sportową, rekonstrukcyjną, historyczną. W świetle prawa mamy kuszę.
Mhm.
No i musimy mieć pozwolenie.
No to myślę, że jeżeli będę miał jeszcze okazję zajrzeć do Inter Armo, to z pewnością znajdę tu jeszcze odpowiedzi na wiele, wiele nurtujących nas pytań dotyczących broni. Broni, którą Państwo chcieliby mieć, bądź też broni, którą może powinniście mieć, albo broni, którą macie, a potem się okazuje, że ta broń nie zawsze jest zgodna z prawem.